Doberek. Serdecznie witam i o zdroweńko pytam. U mnie jest, bo było, a u was też chyba musi być. Bo tego wam z całego serca życzę, ale zanim zacznę opowiadać, to się prześpię. Nie wiem, na jaki to wpływ ma, że tu się prześpię, ale może będzie mniej potworów, bo tu bardzo dużo było tego wszystkiego, że uciekłem, a że mi potrzeba dużo materiałów, zwłaszcza żelaza chodzi mi, no to próbuję przeglądnąć tę, tą grotę. Ale czy się mi uda, to nie wiem. A ta kopalnia to jest już w Namorzynie. I tu wynalazłem, już tu raz byłem i uciekłem stąd, bo kurde chciały mnie zagryźć. I teraz też jak będę, będzie dużo kłopotów, a może ja sobie kilofa tu od razu ustawię, to mam, o proszę, już z fortuną, pierwszy kilof z fortuną i teraz mogę wydobywać wszelkie rzeczy. Nie wiem, gdzie to iść. Tutaj gdzieś mnie pogoniły, ale tutaj też muszę to sprawdzić koło tego. Co tutaj może być? No nie wiem, ale w każdym bądź razie próbuję tutaj coś zobaczyć. O, coś tutaj mruczy, może tutaj się uspokoiło teraz, jak już tyle pochodni nakładłem, wiecie? Ojej, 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 ojej! No coś to takiego. Kurka wodna. Ojeny, a ten mnie zabije. No. Jeszcze raz. No udało się mi, no kurka wodna. Zbroję mam na razie żelazną, ale już dość dobrą, wiecie? Także tak, oj, tam coś znowu tuptuś jakiś jest. Ale gdzie to tam żwir jest? Ojeny. Co to tam jest? Może tutaj jedno wybiję? Co tutaj jest? Zobaczymy. O jeny, jeny, jeny. Koniec, tu nic nie ma, żadnego żelazka. To po co ja się narażam? Myślałem, że może coś jakąś, coś znajdę tutaj. A tu nie ma nic. No to co? Hm. To idę. O, o, o! O jeny! A tego to trzeba też zaraz załatwić, bo on mi później...
Tak. O jeny. A kości zbieram, bo mi są potrzebne. Gdzieś by się mi przydał znaleźć jakiś spawner. Oj, trochę żelaza, <laughs> chociaż jedno żelazo mam. No, to chociaż jakiś mizerny sukces. O, jest tam więcej? Jest tam więcej. Oho. A jak to ograniczyć? To ja muszę tu trochę, o, tak zrobić i zrobię tak, bo nie mam nic, a już mam trochę tego. To nie ma sprawy. Spróbuję, ale tylko jedno udało. Nie jest drugie. Widzicie, to jedno wybiłem, ale jest tam więcej. Tak, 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 tak. O, jest. O, widzicie? Jak kilo szczęścia, to kilo szczęścia, nie? O, tu więcej jest. No to spróbujemy. Dwa i trzy. O, diamenty, proszę. No, to się mi udało, tylko żeby mnie tu żadne licho nie drapnęło. Ale tylko jeden? Nie, jest więcej. Dwa, trzy. Zacznie się era diamentowych narzędzi teraz. To jest pierwsze użycie tego kilofa. O, jest. Ile mam? jedenaście diamentów, siedem żelaza. No to ja rozumiem. To już jest coś. Tak. O jeny znowu. No co za łotr. O jeny, jeny. Źle wymierzyłem. Ty się nie kręć. O, tak jest. O jeny. Dużo mi to... O jeny. A co to za są z taką... Co to jest za jeden łotr? Co on ma na głowie? Nie wiem, co to było. No. A co tutaj jest? Redstone. No może też trochę wydobędziemy, co? Ojej, jej, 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 jej. O kurde, ile ich tam jest. One zjeżdżają tą wodą. O. O jeny, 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 muszę inaczej to rozegrać, bo za dużo ich tu jest.
Coś jeszcze tutaj jest? Nie. O jeny, jeny. Ale teraz mnie nagryzły. Nie. Ja tu za dużo nie pobawię, jeszcze trochę zobaczę i uciekam stąd. O. I skąd to teraz znowu wyje? Nie wiem skąd. O jeny. Tak, powziąłem wszystko i uciekaj, chłopie. Tak, tu gdzie, gdzie mam wyjście, tam. O, i znowu spada stamtąd, z tej wody, tam z góry. No, z góry spadają. Gdzie one tam mają? No gdzieś tam u góry. Ich tak tyle jest. A jak ja bym wziął tak trochę podświetlił to, a ja spróbuję. O jeny. Nie udało się mi. O jeny, chłop bombowy. Tak? Oż ty łotrze jeden. O, następny. A to sami villagerzy. Co to jest? Kurka wodna. A gdzie moja ta? Gdzie moja ta? O jeny, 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 jeny. Jeny, dobrze, że siekierę mam pod ręką. Skąd te villagerzy to wychodzi? Ja to muszę sprawdzić. Nie wiem. Aha, tutaj żelazo się dostało. I znowu. To ja muszę tam jakoś spróbować podać, jak moja zbroja. No nie najgorzej. O, o, o. Znowu tuptuś gdzieś. O jeny. Jak to podejść? Tam wyżej. Tak. Ale ja się tu nie... O jeny. I znowu nie mówiłem, tam jest jakieś łotry są. O jeny, co to się tam dzieje?
Skąd to tam się to bierze? Jak to tam się dostać? O, hop, hop. Ojeny, tu pełno pająków z kolei. No. Ojeny. Co tutaj jest? O kurka wodna. Ale emocje. O, żelazo. A ten znowu do mnie strzela. I gdzie on może być? A tu. Chodź ty, łotrze jeden. O jeny, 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 jeny. On mnie zabije? Nie. No, ale ranił mnie mocno. Mocno. O kurka wodna. To żelazo drogo zapłaciłem. A! No. Chyba zaraz tu stąd wyjdę. Za dużo tych emocji. Skąd to się bierze? Ale bardzo mnie to ciekawi, skąd to się bierze, biorą te łażęgi jedne. O jeny, jeny, jeny. Jak ja się gdzieś nie wpakuję tu za daleko? O, znowu mam żelazo. No to chociaż trochę żelaza zdobędę. Może ten kilo szczęścia trochę mi dopisze? Tak? Oj. Te. Co jest? O, tutaj jest koniec. Tak? Tak, co to jest tutaj? Tam było pełno żelaza, ale tam nie wejdę. No. Ojej, a tu co? Gdzieś się wpakuje zaraz, co? Ale jakoś spokojnie jest to. <laughs> O, ty przespać się trzeba było. Próbujemy się przespać tu, nie? O jeny, jeny, ale to było gorąco, nie? O, tak? Może trochę mniej będzie tych łotrów. Ja śpię, bo my, myślę, że będzie trochę mniej łotrów, nie? Czy nie?
Ojej, tu znowu. Ja muszę tutaj sobie pochodnie dać, żebym widział, co tutaj jest. Tutaj redstone. O, złoto. To może trochę wydobędziemy. Może tu spokojnie dadzą mi wy-, wydobyć, nie? O, jest trochę. O, a tu żelazo jest. O jeny, jeny, a mi tak potrzeba żelaza. O, tak. Wydobyłem, wydobyłem wszystko. Nie? A gdzie ja teraz mam iść? Tu nie, tu nie. To tutaj jest wejście. Może ten redstone też wydostanę. O, tam nie idę. To już następny raz. Teraz idę zobaczyć tutaj. Tu wiem, że w dół to dojdę do wyjścia, nie? Bo ja się trochę boję, że się pobłądzę. Oj, to by było niedobrze. Tak. O Jezu, tu. Oj, oj, co tam jest? Coś mi odsłonił to. Nie wiem. Nie, ja już wychodzę. W tej chwili mam dosyć tego wszystkiego. <laughs> Choć trochę zdobyłem, nie? trzydzieści jeden żelaza, czternaście złota, jedenaście diamentów. No nie najgorzej. O jeny. Nie, musimy szukać coś lepszego. Bardziej korzystnego. Nie? Teraz, żebym zjechał ładnie. Może coś tutaj jeszcze po drodze zobaczę. Trochę sobie oświetlę. O, tutaj coś widziałem. Jest żelastwo. O, o, jest, jest, jest. A tu jakby udało się oświetlić. Będzie przynajmniej coś widoczne. Tak. Jadę tutaj ładnie. O jeny, jeny.
No co? Trochę się uspokoiło, jak tyle świec, nie? Jeszcze sobie tu obejdę, co tutaj jest ciekawego. Może coś tutaj jeszcze znajdę ciekawego. O, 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 o. Właśnie. Tutaj są następne groty. Może coś tu znajdę, nie? Tak. Co tu może być? O! Tutaj piach jest. No to trzeba to rzucić. Piach, żwir. Tak, idziemy dalej. Ale nic tu nie ma, żadnego żelastwa. Mm. No, a przechodziłem się i co z tego? Nie ma nic. Dobrze, wychodzimy stąd, nie? Ale tu... O, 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 o. O, jeny, jeny, ale tych pająków tu było, a trochę nici mam. I tylko dwie nici, to gdzie ja żem to wszystko przepił? A nici są mi potrzebne. O, znowu tutaj żwir. No nie, no to trzeba rzucić, nie? O, jest żelazo. Tak, gdzieś tu klekot jest. Już mnie straszy. Najpierw żelazo. A później zobaczymy, gdzie on jest, nie? Nie, tu już... Aha, tutaj jest takie przejście. Tak. Co tutaj jest? O, tu wejście. Może coś jeszcze znajdę? Jak już jestem, to jestem, nie? Nie ma nic. Dobrze. Wychodzę stąd. Trochę emocji było. <laughs> I trochę żeśmy coś zdobyli. A tutaj tak ciemno jest, może jest coś tutaj jeszcze. No tak patrzę, może coś się trafi jeszcze jakieś coś. No nie ma nic. Idziemy do wyjścia. Teraz muszę was oprowadzić po namorzynie, bo troszeczkę się zmieniło. I coś opowiedzieć, jak to wygląda. O tak, tu mam aż e, do poziomu, do, e, no jak to się mówi, do skały macierzystej.
I tu już zaczynam eksploatować, bo trochę i różnych minerałów mi potrzeba i tak dalej. Tak, żebym miał tutaj jest, to może o sobie kilowkiem tym wydobędę. Ojej, tam jest więcej. Tak. Sięgnę jeszcze, sięgnę jeszcze. Jeszcze tu dwa. Ojeny. Ojeny. Tak. O, jest. Wydobyłem wszystko, <laughs> nie? To była ta strona, ta strona. No to tu założymy pochodnie. Ojej. Tak, teraz do góry wychodzimy. Trochę muszę oddychnąć po tej akcji, bo dla mnie to jest trochę wysiłek, trochę kłopotów. Ale co tu zrobić? Jest, jest. I tu jest taki wstępna pakamerka, gdzie trochę tutaj mam takich różnych rzeczy. Tu już od razu, o, to ja już sobie wezmę. A nie, to muszę zrobić. Wszędzie mam załadowane, wszędzie. No to będę musiał pozbierać to. Ale tu zrobię tylko jedno wiaderko. O, no, tak. Załaduję to żelazo, bo żelaza mi potrzeba. Ja wam pokażę na co. Tak, jeszcze będę dalej szukał żelaza. Gdzie to moje żelazo? trzydzieści pięć jest. Jakby nie było coś, to jest złoto. Może poczekaj, a gdzieś może tu złoto przetopę. O, nie, to jest miedź. A to mam same kamienie. A to miedź mogę też wziąć, ile tam da rady to zabrać. Aj. Idę tu stąd. Tak, o, tu jeszcze cztery żelaza mam. No to zaraz dołożę je. Tak, tak, tak. O, kości parę. Muszę tu posegregować to wszystko, bo to się nieładnie robi. No. Tak, cztery żelaza. Tak. O, jedenaście diamentów. Super. Tak. I teraz jeszcze żelazo tu dołożyć gdzieś było. Tak, jest. A ten kamień podbierać. I o, moi koledzy idą do mnie. Nudzi się im samym, no.
Tak. O, jest. Tak. Jest. Jest. I jest siedem. Dobrze. Tak. Trochę ma mało tych, jak na takie duże, ale sobie radę. O. Jak trzeba, to nie ma sprawy. Już jest załadowane. Od razu poładować to trzeba. Tak. O, jest. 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 Dwa zostały. No to niech sobie będą. Może później jak będzie napełnione, to zrobię. Dobrze? Wyładowałem. O jeny, jeny. Ja nie to. To się tak łatwo załącza to, że głowa boli. O, już mam trochę kamienia na tego. No, trochę natopiłem go. Jest, jest. I kamień, kamień, a to już nie kamienie. Kurde, muszę zrobić tutaj porządek, bo jest wielki bałagan. O, wszystkiego pełno. To niepotrzebne, ale niech będzie. To co ja mam zrobić z tym? O, jest jeszcze miedź. Super. I ja teraz tylko oprowadzę. O jeny. Znów grę. Nie to kliknąłem, co trzeba. A która to o jeny, to trzeba się przespać. O jeny, jeny. Szybko przespać się. Czasami mi tu przychodzą. Wiecie? Trochę mi poznikało tych villagerów i nie wiem, czy je utrzymię, ale jeszcze są, jeszcze się kręcą. Bo tu miałem też straszne ataki zombie. To jest tutaj stąd e, z Konikowa dojeżdżam. Tędy jest wejście do Konikowa. I tutaj jest wejście, tak jak widzieliście na tamtych filmach. Tu już zaczynam zagospodarowywać. Chcę takie zrobić. Ja tutaj nie wiem, co zrobię, ale tu chciałbym bazę założyć i tu już zacząłem tak obudowywać. O, i takie będą różne poziomy. I tak to będzie wyglądać. O, i tu będzie następny poziom, tu jeszcze nie jest zabudowane. O, i tutaj dalej pójdzie się też następny poziom. Tu będzie taka platforma. Co będzie tu wybudowane, to nie wiem. Tutaj na pewno polikwiduję trochę. O, bo tam też jest jakiś gościu. O, o. Tu można dalej wejść. Do góry. O, proszę.
Tutaj też są. Widzę, że bo coś się odzywają. Proszę. Kilka villagerów jest. I udało się mi uratować. Także nie ma sprawy, ale chciałem wam pokazać, gdzie to jest to moje zombie kochane. O, tu u góry, jak się idzie do góry. Tak, tu był spawner zombie. Słyszycie? Tu sobie zrobiłem taką ekspiarkę i właśnie to pokażę. I tak pomału zagospodaruję tutaj. Tu chyba przeniosę swoje takie centrum. Tu u góry to mi wszystkich villagerów wycięła ta, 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 ten zombie spawner. No ale domki <laughs> są, no nie? O, może tu kiedyś villagerzy przyjdą. Nie wiem, może, nie wiem. Zobaczymy. Ja będę ich zachęcał tutaj. Tak? I teraz chcę pokazać ten spawner. Wykonałem jak, nie wiem jak widzieliście, ja na Javie to tak robiłem spawnery ostatnio i tutaj też tak zrobiłem i to nawet, nawet, nawet bardzo fajnie jest. O proszę. I tu mam gagatków. Jak tu chwilę postoję, no to one się zbiorą tutaj. Proszę. Tylko wiecie co, ja tu tak patrzyłem, tu dużo spada też i villagerów zarażonych. Może kiedyś się zajmę, jak to odzyskiwać takiego spawnera villager, villagera. O. To by było fajne, nie? Bardzo ładne enchanty idzie wtedy uzyskiwać. No, ale to zobaczymy. No to mogę sobie ich śmiało, kurde, wykorzystać. O, proszę. One nic nie zrobią. Nawet mały zombie też nie przejdzie tutaj. O. O, proszę. I, i tak można sobie zdobywać punkty expa. O, proszę. O, jest. O, następny. No to trzeba chwilę poczekać, aż nas spadają stamtąd z góry. No to by było chyba tyle, naopowiadałem się. A tu widzicie też pozakładałem na wszelki wypadek, żeby mi żaden tu nie wszedł villager i nie przeszkadzał. Tu mają wstęp wzbroniony. Musiałem i bramkę małą założyć, bo mały villager mi tutaj wpadł do tego, a tak to ani duży, ani mały nie wejdzie. I o to chodzi, nie?
I tak to wygląda. Ja nie wiem, ale to się mi bardzo podoba. Chciałbym kiedyś takie coś, taką oryginalną wieś, miejscowość zrobić czy coś. Proszę, o jakie tu fajne widoki są. Co mnie się uda tu zrobić, nie wiem, ale w każdym bądź razie miałem chodzić trochę po tym świecie i też będę chodził. Ale tutaj trochę rozbuduję to, bo tutaj się mi naprawdę podoba. Taki niepowtarzalny klimat. No dobrze, tośmy w ten sposób doszli do końca. Do zobaczenia w następnym filmie. Pa!